No dzień dobry, szybko zachęcam Was do wzięcia udziału, bo zostały dwa ostatnie dni konkursu urodzinowego. Tutaj szybko, szybko klikajcie, bierzcie udział, bo można wygrać to, co samemu chce się dostać, więc myślę super opcja. Idźcie i potem tu wróćcie. I kiedy już wróciliście, mogę Wam powiedzieć, o czym będzie dzisiejszy film, a mianowicie, tak jak w tytule, yy, zrobię dzisiaj własnoręczny kalendarz. I mam nadzieję, że Wy zrobicie to samo, bo jest prościzną, łatwą, strasznie w kilka godzin jest już gotowy i tani. <laughs> Ale dlaczego tak naprawdę robię swój kalendarz? Ponieważ od wielu lat kupuję kalendarze i żadne nie spełniają moich oczekiwań. W tamtym roku już nawet szarpnęłam się na zakup designerskiego kalendarza z ekstra super sklepu, który kosztował pięćdziesiąt złotych plus przesyłka. I kiedy go dostałam, w ogóle nie byłam zadowolona, byłam, po prostu ryczeć mi się chciało. <laughs> No bo wiecie, kalendarz jest dla mnie ważną rzeczą. Było tutaj mnóstwo przestrzeni, która nie była w ogóle potrzebna, ale którą w jakiś magiczny sposób zagospodarowałam i która mi się sprawdzała. I jest tutaj na przykład, wiecie, pamiętniczek taki z każdego miesiąca. O tym jest na blogu, więc podlinkuję Wam trochę. No i to jest takie całkiem urocze, ale zupełnie nieprzydatne, kiedy chodzi o zabranie tego codziennie z sobą. To książka, a z racji tego, że ja codziennie mam książkę do czytania, to dwie książki w torbie są mi absurdalnie y, zbędne. Y, więc postanowiłam w tym roku zrobić swój malutki, skromniutki kalendarzyk, w którym będzie wszystko to, do czego doszłam w tym roku, ale będzie mały i delikatny. Także najważniejszą jednak y, sytuacją w tym wszystkim jest to, że on kosztuje około cztery złotych, a ten, jak już wspominałam, pięćdziesiąt plus przesyłka. Także jeżeli w głowie i w sercu macie cebulki, jak ja, to zapraszam Was na dzisiejszy film. <laughs>
Do stworzenia kalendarza potrzebujecie jedynie zeszyt, linijkę, dwa cienkopisy różnej grubości, jedną kartkę, nożyczki i taśmę oraz naklejki albo coś pięknego na okładkę. I to wystarczy.
Wybieram te zeszyty z Ikei dlatego, że są czyste w środku, yy, a przy okazji mają kartkę, na której z jednej strony są linie, a z drugiej strony jest kratka, co idealnie sprawdzi się w tworzeniu swojej jakby wizji zeszytu. Także podkładam yy, kartkę, biorę cieńszy, fla, yy, cieńszy cienkopis, yy, linijkę i zaznaczam na początku miesiąc, a potem już swoje ustalone co cztery linijki yy, Poniedziałek, piątek, sobota, niedziela. Później biorę grubszy cienkopis, którego nigdy, i to jest ważne, którego nigdy nie używam tak na co dzień, a jedynie do jakichś właśnie twórczych spraw. <laughs> I piszę poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota oraz daty. I to jest ważna rzecz, ponieważ ja swój kalendarz tegoroczny kończę dopiero trzynastego stycznia, dlatego swój nowy zaczynam od czternastego, bo nie potrzeba mi, nie wiem, dwa razy duplikować. Na górze wpisuję miesiąc. Teraz, kiedy mam już wszystkie daty zapisane, postanowiłam, że kilka dat poza urodzinami zapiszę sobie ze sztuką. I na przykład ósmego marca w Toruniu jest wystawa Doczysta Mariny Abramowicz. Na każdy miesiąc zrobiłam sobie dwie, dwie kartki, czyli cztery strony, a potem zostawiłam jedną pustą z dwóch stron. I tak yy, samo w lutym i w marcu. Połowę strony zapisuję rzeczy do zrobienia, połowa notat- tutaj będzie strona na notatki, a połowa to będą rzeczy podsumowujące miesiąc. Na grudzień również y, robię jedną notatkę z kreseczką, ale później zostają mi strony. I zostaje ich, zostają trzy strony i żeby pamiętać o tym, że to są strony na notatki, przyklejam na to taki oto kwiatuszek. Roślina, nie kwiatuszek. Oczywiście będzie to strona, którą w pewnym momencie będę musiała zapisać pewnie, ale na razie zostawię sobie trzy strony, na których będę mogła pisać różne rzeczy, a na, na tych trzech <laughs> stronach również mam zaplanowane, co będę robić, także już Wam mówię. Z racji tego, że w tym roku chcę zrezygnować totalnie z zakupów, to znaczy z zakupów ciuchów, książek, chociaż nie wiem, czy to mi wyjdzie, jakichś roślin, yy, chociaż roślin może nie, ale z zakupów takich konsumpcyjnych, typu właśnie ubrania chyba są największym takim konsumpcyjnym tworem, który nie jest potrzebny. Yy, także chcę sobie zrobić listę rzeczy, żeby sprawdzić, ile rzeczy kupuję. Nie chcę zwariować. Jeżeli coś jest mi potrzebne, to po prostu to zapiszę, a pod koniec roku będę wiedziała, czy jest tego tak strasznie dużo i czy z niektórych rzeczy mogłam zrezygnować. Robię linię i piszę zakupy.
Z racji tego, że jestem dziewczyną, mam też okres i się wcale tego nie wstydzę, także żeby być uporządkowaną i żeby mieć to wszystko w jednym miejscu, tak jak w tamtym roku, proszę zobaczcie, piszę sobie okres i zapisuję co, kiedy, jak. Żeby, wiecie, mieć pod kontrolą wszystko, a nie tylko część rzeczy. Na stronie tylnej jakby tytułowej yy, naklejam kartkę, w której, która będzie otwierana i w której będę miała wypisane cele, ale wypiszę je dopiero pierwszego stycznia. Yy, tak samo miałam tutaj, tylko w mniejszym rozmiarze i to bardzo się sprawdzało, kiedy planowałam, co zrobię yy, w dany miesiąc, kiedy przygotowywałam się na przykład na filmówkę, czyli zrobić i co zrobić, żeby wiedzieć, że to, co mam zrobić, na pewno pokrywa się z tym, żeby wykonać te cele. I to było ekstra super, yy, także bardzo Wam polecam. No i teraz przychodzi czas na najważniejszą rzecz, czyli przyklejenie obrazeczka. Wytnę ten i ten, bo nie wiem, który rozmiar będę chciała mieć. Biorę do tego tekturkę. Zdecydowałam się na tą mniejszą naklejkę, bo pomyślałam, że jeżeli na przykład coś by się z nią stało, to zawsze mogę nakleić większą i znowu będzie jak nowy. Także teraz chodźmy, podsumujmy wszystko z moją twarzą na tle roślin. <laughs>
Także mam nadzieję, że Wam pomogłam, sobie pomogłam, jestem szczęśliwa, że to zrobiłam. Jestem strasznie zmęczona, bo robienie dziennika, kalendarza z kamerą i ze wszystkim jest naprawdę czasochłonne, <laughs> także idę teraz chyba zgonować, także mm, mi zostaje Wam powiedzieć tylko, że za tydzień będzie vlog z Warszawy. Także do zobaczenia, buziaczki, całuski i wszystko tam. Pa! <laughs>